Siemaneczko, witam na kanale Polish Zombie Killers. Ja jestem Marki, a to mapa Custom Zombie Mod e, N F L. Pobiegamy sobie trochę z zombie, e, postrzelamy do nich i zobaczymy, jak to będzie. Jest to wersja na P C ta, e, zmodowana mapa. Dużo frajdy daje, gramy drugi raz. Oh the fuck. E, jest to live komentary. Commentary. O. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zabijania zombie. Ej, zostawcie mnie. Jest tak pokrótce, co będzie na kanale? E, mam nadzieję, że, że będzie dużo filmików. Spróbuję uploadować jak najwięcej się da. E, przeważnie to będą gameplaye dotyczyły zombie. Spróbujemy tutaj znaleźć jakąś broń e, ze ściany, bo chyba jest jakaś, jak dobrze pamiętam. I postrzelamy trochę do tych zombiaków. No będą zombie e, z konsoli, e, z kompa. Mm, zobaczymy, e, co jeszcze tam uda mi się wymyślić w głowie. No dobra, tu mamy power switch. Włączymy to sobie i zobaczymy, co dalej wyjdzie. Dobra, respię się. Oh yeah. M P czterdzieści, old school. Stara szkoła. Oh yeah. Ra. Dobra. Mamy perki już aktywne. Mapa jest dosyć otwarta. Dobra, insta. Więc tutaj tak naprawdę chodzi, jak widzicie, po lewej stronie jest zegar przetrwania. Nie ma tutaj rund. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zagrać dla fanu i przetrwać jak najwięcej rund. Znaczy jak najwięcej czasu, sorry. Dobra. Mamy uzbierane trochę kasy. Spróbujemy dostać się do Juggera. Jeszcze, jeszcze przywalę, jak jest insta. Dobra. trzy i pół tysiąca w banku. I biegniemy po Juggera. Zobaczymy. Dobra, tu jest double tap. E, tu jest power switch, nic nie kosztował mnie. No i mamy Juggernauta. Juggernauta, czy jak tam zwał go. Różni ludzie mówią na niego. Dobra, spróbujemy zbierać trochę tej kasy na sleight of hand, jak ja to nazywam. Pokręcimy się trochę z ząbeczkami.
Jeszcze nam brakuje trochę kasy. Ojej! Don't touch me, I kill you. Oj, kończy mi się ammo, więc będzie trzeba chyba... Dobra, trzy tysiące mam, ale... Yy, nie wydam tego. Bo nie będę miał już ammo. I będę w czarnej dziurze. Albo tak zwanej dupie. Dobra. M P czterdzieści gdzieś tu na ścianie chyba było. Jest, widzę. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Dobra. Niezła grupka. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Mam nadzieję, że mapka wam się podoba. Jest prostacka. Po prostu nic nie trzeba więcej pograć ze znajomymi. Masakra. Dobra. Mamy już speed call tak zwaną, czyli sleight of hand. I można zacząć pobawić się trochę. O! Dobra, ja zeskipuję ten filmik i postaram się dojść troszeczkę dalej i pokazać wam Pack-a-Punch. Eee, kupić jeszcze te dwie perki, bo tak można biegać dobre pół godziny <laughs> i mieć z tego niekiepski fan. Dobra, jeszcze seryjka. Do zobaczenia za... nie wiem, z dziesięć minut pobiegam z nimi, zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, mamy ze sobą trochę minut e, już gry, e, więc wydamy trochę kasy. Mamy piętnaście tysięcy i spróbujemy zalosować. Z tego, co się orientuję, e, skrzynka znajduje się tutaj. Nie ma co od razu do niej podbiegać, lepiej zebrać zombie i zrobić z niej po prostu tak zwaną rundkę, kółko. Dobra. E, to jest chyba jedyny kanał w Polsce, z tego co ja kojarzę, który się zajmuje tylko zombiakami. Jeżeli się mylę, to dajcie opis w komentarzu. Eee, no i co sądzicie o tym w ogóle pomyśle, bo to jest taki nowatorski pomysł, żeby tylko były zombie <laughs> w różnym wydaniu. Mam nadzieję, że za jakiś czas będą to zombie z innymi osobami. Mam parę osób chętnych, które by pograły ze mną. Dobra, zalosujemy jeszcze raz, bo to szkoda. Szkoda tej broni. Dobra. Eee, żeby pograły razem, zawsze w parę osób jest śmieszniej.
Eee, są revive'y, są faile. Oh yeah. Pompka. Dobra. Eee, quick revive jest nam niepotrzebny, bo on w ogóle nie zadziała, jak dobrze kojarzę. Ale on zasuwa z tą pompką. Dobra. Idziemy zrobić paka puncha na pompkę. Wydamy sobie pięć koła, czyli zaciągnijmy te zombie. Włożymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, teraz się zakręcimy z nimi i weźmiemy sobie pompeczkę. Bez problemu. I zobaczymy, jak ona działa. Oh yeah. Amunicja? Dobra, no to... Ale będzie kabum wielkie. <laughs> Super ta mapa jest. Jest prosta. A postaram się uploadować e, inne mapy. E, wybrałem tą, bo widziałem na opisie, że jest całkiem lightowa, a ten pierwszy filmik właśnie miał być taki zapoznawczy z tym, co się będzie działo na kanale. E, czyli krótko i na temat zombie, zombie, zombie w różnych postaciach, nie? E, ile da radę. Jeżeli chodzi o, e, o jakieś rekordy bicia i tego typu rzeczy, chyba tutaj tego e, nie doświadczycie, bo nie mam na razie z kim za bardzo grać, a jak są osoby, to mijamy się strasznie i, i to no tak troszeczkę w tym nie o to chodzi, bo dla mnie zombie to jest bardziej e, relaks, rozrywka. O, weźmiemy sobie to. O, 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 zostaw mnie. Weźmiemy sobie to, to. I trochę je postrzelamy do nich, jest insta. A rzucimy małpkę. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Oj, będzie trochę tego. E, dobra. Dobra, jeszcze raz zalosujemy skrzyneczkę. Teraz już trochę ryzykuję, bo ich nie zebrałem. Zobaczymy, co się stanie. Czy mi się uda wyjść z tego. O, <laughs> haha, nie udało się. Można naprawdę grać na tej mapie bardzo długo. E, to był kanał Polish Zombie Killers. Ja jestem Markin. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej.